Od ujawnienia zwiastuna najnowszego Battlefielda dzieli nas już tylko kilkadziesiąt godzin. DICE E A pobudza nasze oczekiwanie, publikując swojego rodzaju mini-teasery. Najpierw była to wiadomość zakodowana z wykorzystaniem jakiegoś rodzaju kryptografii kwantowej, którą prezentowałem wam w poprzednim materiale, a niespełna jeden dzień później do społeczności zostały wysłane krótkie filmiki, które w odpowiednim momencie pozwoliły uchwycić kontury między innymi rosyjskiego śmigłowca szturmowego Kamow K pięćdziesiąt dwa z charakterystycznymi dwoma wirnikami, kształt lekkiego śmigłowca Little Birda znanego z poprzednich części, czy struktury wieżowców wprowadzające nas w klimat świata, który zastaniemy w grze. Kontury pozostają jednak bardzo względne, bo w miejsce śmigłowca K pięćdziesiąt dwa można mówić równie dobrze o pionowzlocie V dwadzieścia dwa Osprey, a co przedstawiały filmiki dowiemy się dopiero po prezentacji arsenału dostępnego w grze. Sam sposób teasowania najnowszego Battlefielda skłania mnie ku temu, że twórcy mocno starają się upodobnić formą do krótkich zajawek ze świetnej kampanii marketingowej Battlefielda trzy, ale to tylko moja luźna sugestia. Dajcie znać waszą opinię. Opublikowano także pięciosekundowy klip, tym razem z dźwiękiem zapowiadający już tak naprawdę livestream, który odbędzie się w środę o godzinie szesnastej, na którym zostanie przedstawiony zwiastun najnowszego Battlefielda, a obecnie trwa odliczanie. Jak głosi tutaj sam opis do tego klipu, ponowne uruchamianie systemu, ładowanie dziesięć procent. Cóż więcej ująć, czekamy na to, co przyniesie nam treść samego zwiastuna i jakie przyniesie związane z tym również emocje. Dajcie znać waszą opinię. Dzisiaj oficjalne profile Battlefielda postanowiły zmienić awatar i baner na swoich profilach społecznościowych. Zaczęło się od zwykłego napisu, a z biegiem czasu doszło do aranżacji zmiany napisu w postaci ala filmu poklatkowego i na obecną chwilę wygląda to tak. Swoją drogą ciekawe, czy do środy do godziny szesnastej coś zostanie jeszcze w tej materii posunięte o krok dalej. Osobiście myślę, że będzie to ewoluować do środy, kiedy dostaniemy w końcu ten zwiastun najnowszego Battlefielda. W sieci oprócz oficjalnych zajawek czy zapowiedzi deweloperów, którzy nie mogą doczekać się już prezentacji, pojawiły się rzekome screeny z wersji pre-alpha nadchodzącego Battlefielda. Mogą okazać się prawdziwe, bo ich autentyczność potwierdził Henderson ze względu na trwające zamknięte wewnętrzne testy obecnego stanu gry, natomiast dowiemy się tego już za kilkadziesiąt godzin, dlatego nie wiem, czy jest sens nawet to już upubliczniać dwa dni przed prezentacją. Wraz z graficzną wersją pojawiło się też kilkanaście wpisów, według których gra ma nosić nazwę Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, a pierwsze otwarte testy mają odbyć się jeszcze w tym miesiącu, w co osobiście na razie wątpię, jednak środa powinna nam odpowiedzieć na większość z frapujących nas obecnie pytań. Dajcie znać, jakie są wasze oczekiwania co do kolejnego tytułu i trwającej sytuacji, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie. Zapraszam do stawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.